Sprzedawane za psie pieniądze, jak wszystkie produkty rolne w dzisiejszych czasach.
Powiat bocheński w wyborach teraz parlamentarnych. Piękne. Ja nazywam się
No. Wie pan co? Już Niemcy wyprodukowali na łajnie fasolkę. Tyle panu powiem.
Zdrową.
Przyjmij tego pomidora tej pani z Królówki.
To jest symbolicznie, wie pan, niech pan mi nie robi przykrości.
Bardzo sympatyczna dziewczyna, elegancka i zapraszamy do wyboru.
Bardzo. Pomidor z produkcji tutaj regionalnej, z Królówki, pod Bochnią od pani Iwony Tworzydło.
Tak?
Wspólnie będziemy walczyć w tych wyborach o mandat poselski.
I to jest przypomnienie o tym, że polskie jest dobre, to po pierwsze.
Proszę jeszcze jeden.
Po drugie, są to tak panie eleganckie,
No ale jest też pan Robert też przystojny.
No właśnie patrzę, że fotograf.
że eleganckich ludzi poprą.
Dobry. Będziemy z panią Iwoną, z panem Eugeniuszem tutaj z Bochni, z Piotrem Kopciem do
Tworzyć parlament.
Ale robicie ludziom z mózgu wodę.
Senatu. Będziemy
Nie, nie. Po pierwsze chcieliśmy dać
i promować polską regionalną zdrową żywność.
Dziękujemy bardzo. Będziemy
No ale ja nigdy nie należałam do żadnej partii.
To tylko o to chodzi.
To nie trzeba należeć,
I nie mam zamiaru
Ale do głosowania
ale do
To jest
należeć.
profesorka pójdzie
państwowy
głosowania można.
i będzie głosować na właściwych ludzi.
obowiązek. I każdy
Z regionu.
Właśnie.
Z regionu.
Mądrych i troszczących się o mieszkańców Polski, o Polaków.
mądry chłopak.
Dokładnie,
Tak
Wspaniałe,
dokładnie.
będzie.
wspaniałe.
Nie o własną kasę, nie o własną kieszeń,
Dokładnie.
I nie o własną partię, ale o ludzi.
nie o własny żłób, nie o własną karierę, tylko o dobro obywateli.
Ludzi.
To jest sprawa zasadnicza.
Najważniejszy jest człowiek.
Tak. Dokładnie.
I to jest wykład pani profesor Piłchowej z pierwszego liceum ogólnokształcącego.
Boli do bólu.
Tak. Pomidora takiego ładnego. Proszę bardzo. To są, proszę pani, pomidory od pani Iwony Tworzydło z Królówki, tutaj pod Nowym Wiśniczem. Z panią Iwoną razem będziemy się ubiegać o mandat poselski z listy SLD. Zachęcam do tego, do kontaktu, do zapoznania się z naszym programem. Proszę bardzo, to są pomidory tutaj z regionalnej, tu z Królówki, od pani Iwony Tworzydło.
Ale ten pan nie oczekuje sweterka w zamian.
No daj pani pomidorkę.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Nic nie chcemy w zamian.
Tak.
A tej pani?
Ja pani również.
To są pomidory, mówię, z
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
O!
Ja jestem producentką i tu reklamujemy polski towar, żeby kupować polskie pomidorki.
Królówki od pani Iwony Tworzydło. Tak.
Dla Państwa pomidorków zachęcamy do kupowania polskich produktów.
Dla pań również.
Ja jestem producentką.
Dokładnie.
Tu jeszcze jest pani.
Pani Iwona Tworzydło i tu zachęcamy
Z Królówki macie pomidorki. Z Królówki pomidorki.
z Królówki.
A my
Dziękujemy.
Zachęcam do zapoznania się z programem.
będziemy kandydatami również w najbliższych wyborach.
Proszę bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo.
Bardzo proszę.
Dziękujemy.
Pomówić głośno.
My jesteśmy za.
Tworzydło.
Właśnie propaguję polskie produkty i mówię głośno o cenach, jakie mamy w tym roku.
Dokładnie.
Jak nam jest dobrze.
I teraz dla każdego, kto kupi tutaj pomidory na tym targu, dorzucamy jeszcze dwa, tak?
Jest nam tak dobrze, że dobrze nam tak. Tak, tak, bo ten pan sprzedaje swoje produkty i takich ludzi trzeba wspierać.
Tak, tak jest.
Żebyśmy mieli pieniądze i żebyśmy mieli z czego żyć, prawda?
Ale jakie piękne śliwki, to chyba po minut.
Ten rok jest bardzo ciężki. Wspierajmy takich producentów, którzy swoje produkty rolne Sprzedają, produkują, sprzedają, wspierają.
Zachęcamy do zapoznania się tutaj z programem Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
No, bo my przecież też jako
Proszę bardzo, zachęcamy. Tam są dane kontaktowe.
Da się, a później mówią, bardzo boli.
Proszę bardzo. Razem z panią Iwoną będziemy wspólnie bronić interesów.
mocno bronić naszych produktów.
Tak.
A tu panie mają pomidory już przekazane?
Nie.
Bardzo proszę. Zapraszamy i dajemy pomidorka.
To są pomidory pani Iwony Tworzydło.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Bocheńską produkcję.
To tu jest kwaśny.
Ale ja jestem słodka, proszę pana.
<laughs>
Proszę. Ale
Jak pani skosztuje, to będzie widać, że to jest niekwaśny pomidor, tylko dobry.
Dobra, nawet pani... To nie, to jest bardzo słodki pomidor. To ja szukam jeszcze.
Osłodzony tą panią.
po prostu to jest akcja, żeby zwrócić uwagę na
Proszę bardzo, rolników.
Próbujemy.
To są, proszę pani, pomidory tu z Królówki. Pod Nowym Wiśniczem, od Iwony Tworzydło. Rewelacyjne. Wspieramy polskich producentów. W tej kampanii też będziemy się na to.
Bo ja biorę, ale z tego. Z Leszczyny, z Leszczyny.
Proszę bardzo, tutaj zachęcam do zapoznania się z programem. Są dane kontaktowe, w razie czego można się spotkać. Razem z Iwoną Tworzydło będziemy, proszę bardzo, dbać.
Do sklepu nie idę, bo tu w sklepie co mają z Leszczyny, nie?
Nie wiem. Pięknie, prawda?
Z Leszczyny.
Proszę bardzo. O!
Królów.
To jest Królówka. Chciałbym jeszcze raz podkreślić, że tutaj wspólnie drużyną będziemy walczyć o mandat i poselski, o mandat senatorski.
to swoje tematy.
Jest z nami Piotr Kopeć, który będzie kandydował do Senatu. W Bochnia będzie również tym naszym sercem czy oczkiem w głowie.
No,
I na pewno jesteśmy kandydatami, którzy
Panie Eugeniuszu, jest pan
oczywiście tego.
wiedzą, o czym mówią i czego chcą.
Robert. Tak.